Powiedziałaś mi, jaka była twoja ścieżka do popularności i zacząłem zastanawiać się, dlaczego nie zdecydowałaś się na start w talent show.
O, ja się zdecydowałam kiedyś, znaczy się byłam kilka razy w takim talent show, zawsze na precasting, nigdy nie przeszłam dalej, totalnie.
O i co? Byłaś niewidzialna?
No, naprawdę, wtedy po prostu tworzyłam naprawdę bardzo dużo, właśnie tej niewidzialności, wszystko tak się składało w całość. <laughs> Takie to było fajne, że myślę, że jak mnie ktoś nie widział, to byłam trochę smutna, ale pisałam o tym. Znaczy, moim zdaniem to tak dobrze się potoczyło.
A w którym talent show byłaś?
Byłam w Mam Talent, nie, w The Voice. W The Voice byłam kilka razy.
Hmm?
Mam Talent chyba jeden w Polsce, raz w Wielkiej Brytanii. Byłam też...
Z własnym repertuarem czy z cudzym?
Tak, jedną swoją piosenkę zaśpiewałam, a drugą, nie wiem, to było Love Me Like You Do chyba tej Eli, czy ja nie pamiętam, ale tak pamiętam, że się uczyłam śpiewu, to taka byłam, że o, zaśpiewam sobie tę piosenkę i tak no byłam bardzo smutna właściwie, bo wydałam całą swoją kasę wtedy na wyjazd do Londynu i bardzo, bardzo chciałam się dostać, marzyłam, żeby się dostać w ogóle, żeby to był mój taki przełomowy moment w życiu.
O, słodko.
A się okazało, że już tam na samym początku tacy byli uśmiechnięci, to tak często chyba robią, że tacy są uśmiechnięci, jak słuchają, a potem nagle sorry, we don't like it, coś tam, coś tam. No tak byłam smutna strasznie. No ale może jakoś nieładnie zaśpiewałam, nie wiem. Więc tak pogodziłam się z tym później, byłam bez kasy.
A ciężko było się z tym pogodzić? Bardziej z brakiem promocji do kolejnego etapu, czy z brakiem kasy?
No nie miałam kasy, nic nie miałam, <laughs> bo naprawdę wydałam na samolot jakieś takie, no to nie były jakieś wielkie pieniądze, ale wtedy dla mnie to były wielkie pieniądze, więc jakby to tak było mi bardzo smutno.
<laughs> To było cięższe. Mhm.
I też później po tym castingu zwiedzałam Londyn sama. <laughs> Było tak zimno i padał deszcz chyba. Tak jakoś było nieładnie, nieładna pogoda i taka byłam załamana i pocieszali mnie jacyś obcy ludzie na tym castingu, jak wyszłam, bo zaczęłam płakać oczywiście, jak to ja.
Mhm.
<laughs> I później jacyś obcy ludzie podchodzą, don't cry, don't cry. <laughs> To taka była biedna.
A może być tak, że ktoś po takim wydarzeniu zrezygnuje z kariery muzycznej? Stwierdzi, że a kurde, to nie dla mnie. Kto ci pomógł się podnieść z tego wszystkiego?
Nie, to nie był też taki moment. Ja po prostu miałam tyle już takich momentów. Zresztą to nie jest... Tak sobie powtarzałam, że to przecież o niczym nie świadczy, bo tam różnie przecież patrzą. Tak mi się wydaje, nie wiem. Tak sobie do dzisiaj mówię, że może ten... A może serio źle wypadłam, co też nie było jakieś dziwne, <laughs> więc możliwe, że to też moja wina. Jakby liczyłam się z tym, że mogę nie przejść dalej, chociaż miałam ogromną nadzieję, że przejdę, zwłaszcza na tych castingach tutaj, ale teraz jak myślę sobie o tym, że ta historia się potoczyła nie inaczej, to jestem mega zadowolona i taka no wdzięczna, że tak to się wydarzyło.